Ok, po co nam ten Morse, czyli Walrus Operator? Wyobraźmy sobie, że mamy jakieś oceny. Na przykład cztery, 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 pięć. I liczymy sobie średnią. Czyli, standard, czyli standardowo suma naszego, naszych ocen przez ich długość. Działa? Działa. Dobra, a teraz załóżmy, że chcielibyśmy liczyć średnią tylko w momencie, kiedy mamy więcej ocen niż dwie. Len od scores większy od dwóch. Wtedy sobie możemy to policzyć. Dalej działa? Dalej działa. Ale zobaczmy, że mamy tutaj len of score i tu mamy len of score, czyli dwa razy robimy tą samą operację. Ale możemy sobie to uprościć. Dwukropek równa się. To jeszcze by wypadało wziąć nawiaski. I tutaj można sobie użyć naszej zmiennej. F pięć. Działa dalej tak samo. Czyli teraz ta zmienna uzupełni się nam tylko wtedy, kiedy rzeczywiście ten warunek będzie spełniony. Możemy wywalić parę tych i sprawdzić, czy to działa. pięć. I tam mówi, że nie ma takiej zmiany jak average. Bo się nie zrobiła. Czyli wypadałoby jeszcze na przykład zrobić coś takiego, że average równa się none na początku, żeby nie było takich błędów. Tada! Po to właśnie służy nam Morse, czyli Walrus Operator. Zobaczcie, on nawet przypomina Morsa.